Kochane dzieci, miejcie odwagę, wiarę i nadzieję. Mój Jezus idzie z wami. Nie lękajcie się. Nie ma zwycięstwa bez krzyża. W radości i w smutku świadczcie o tym, że jesteście własnością Pana. Proszę was, żebyście wprowadzali w życie moje apele i abyście byli wszędzie narzędziami Boga dla dobra waszych braci. Zmierzacie ku przyszłości pełnej wielkich cierpień. W domu Bożym będzie miało miejsce prześladowanie i mężczyźni oraz kobiety wiary zostaną wyrzuceni precz. Nie zapominajcie, w rękach Różaniec Święty i Pismo Święte, w sercu miłość do prawdy. Nie pozwólcie, by kłamstwo zwyciężyło. Zginajcie kolana na modlitwie, gdyż jedynie tak możecie osiągnąć zwycięstwo. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.